Wysłałeś mi.
Witam was wszystkich serdecznie na moim kanale Nikodem GGFN. Dzisiaj robimy challenge tylko snajperki. No i mam dwójkę moich kolegów.
Nie wysłał mi, ale jak rok.
Znaczy jedną koleżankę i w sumie jednego kolegę. Dlatego no. Dajemy gotów. No i zaczynamy.
No, ja.
Dobra.
Ej, dobra, a wyślesz mi na ten?
Jak masz Facebooka, to wejdź w moje post.
Nie mam.
Nie masz? Dobra, to czekaj, bo ja muszę sobie zainstalować.
Nie.
Czekaj.
Na Messengerze po prostu udostępnij kanał i w ten. I w
Messengera, ja przez Facebooka wchodzę na neta.
Aha. No to, a to weź wyślij po prostu do mnie.
No poczekaj, to zainstaluję.
Koko.
Boże.
Pamiętaj, masz darmowe dwie subskrypcje.
Spokojnie instaluję.
<laughs> Wiesz, zawsze coś, nie?
No to chce mi skanować. Czekaj, muszę słuchawki zdjąć, bo mi inaczej mi twarzy nie zeskanuje. Open, loading, fajnie. A nie, od razu kontynuuj, zapisz.
Weź teraz na czym to jest? Tu?
Tak, na wilczych włościach mogę ci pokazać. <clears throat> Ale masz mi jedną zostawić. Git?
Dobra, lecimy tu, bo tu jest ten
Dobra. Chodźcie. Tam są 4 snajperki tylko kupić.
bot ze snajperką.
Dobra.
A ja pytanie.
No. No.
A ty byś mógł napisać ten, że ten, jakby napisać, żeby wbijali na mój kanał?
Jasne.
Dzięki. To tak, wbijajcie do kanału, link w opisie.
No właśnie.
Tutaj jest.
Tak, wiem, wiem.
Polecamy ten kanał.
Chodźcie sobie.
O Boże.
Snajperka. Snajperka.
Co tu się dzieje? A czekaj, bo ja snajperem jestem.
On żyga, on tak ma, wiesz?
No.
Dobrze.
Ej, ile masz snajperek?
Dwie.
A mi coś zostawicie?
To weź daj na tego, dla Piterka.
Nikodema,
Ale jaka
Bo ja mam ty jedną.
dziękuję.
człowieku?
Znaczy dla, sorry, no. Jezu, dla Nikodema, no.
Rozumiem. Aha, wszystko wykupili, nie no.
No bo dlatego mówię, że dajcie, ma ktoś ammo, bo ja mam tylko 3.
A ma ktoś snajperkę?
<laughs> Kokon ma 2.
Dobra, dam wam, a ty masz to. I się udławcie wszyscy.
Dzięki. A ty masz ammo, Nikodem?
Ja mam 3. I to tylko przeładowane.
A, no to chodź, masz.
Jezu, weźcie Jezus sobie.
Dzięki. Kilofik założony.
Jaki? Ej, to czekaj, czekaj. Czekaj, masz, daj mi ten laser kokon, jak możesz. Gdzie ty jesteś, bo...
A laser się zaliczy jako broń? Nie no.
No, jeśli chcesz tylko do rozwalania sejfu, to nie.
No, to prawda, ale...
No.
Żebyś... Ale las...
A, to chrońcie mnie.
Ale ja o tym nie wiedziałam, to by raz wzięłam, gówno.
Ej, dobra, nie, wiecie co? Ja zajmuję ten, jak to się nazywa? Mityczną snajpę. O, ginę!
Ja zajmuję jednego ogórszona.
Bot mi daje 200, co jest? Ej, dobra, Nikodem, gdzie jesteś?
Chodź, chodź. Ej, Spider, chodź.
Nie, niech jeden bije, a drugi leczy.
Chodźcie tu.
Dobra, już no. Już, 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 już.
Leczcie, leczcie, leczcie.
Dobra, no weź szybko, połóż mnie.
Pępil.
Połóż mnie! Leć! Tu. Ja...
Zostawcie mnie, wy demony.
Do kokon idź!
Chodź, demony.
Jezu. No już, już, już.
Jak ja mam bota samą snajperką pokonać, tłumaczycie mi to?
Nie wiem. Tak.
Kilofem może go będę bić. No i
Tak.
O, kokon deda.
zdycham. Elo!
Ej, chłopa mamy chyba.
Nie no.
Wy się ze mnie żarty robicie?
Nie no, chłop poszedł.
My gramy snajperka challenge! Wow!
Ludzie, już wolałabym sama spamerka challenge, ale ludzie.
Pomocy.
Wy sobie ze mnie żarty robicie?
Ja nie wiem, speedrunuję.
Człowieku, człowieku, mój jest ogórszon, oddawaj ogórszona.
Druga snajperka?
Oddawaj ogórszona, człowieku.
Ja nie mam!
To było moje.
Ale ja nie mam.
Śmieciu.
Weźcie to, jak chcecie.
Oddawaj ogórszona, już ogórszona, oddawaj.
Opała!
Oddawaj, oddawaj ty ogórszona, oddaj.
Yo! Jakie mam łatwo!
Headshot? Ej, gdzie jest taki bot jeden? Bo to był taki boss.
Rzucam mi serwis na twarz.
Spider, oddaj mi ogórszona.
Nie mam!
Masz dwa, oddaj.
Nie mam!
Oddaj.
Ej, a gdzie była mityczna snajpa, tak spytam?
Jak mi dasz ogórszona, to ci powiem.
Mityczna snajpa była chyba...
Ja lecę za koką, za G, lecę za koką.
Słuchajcie, bo ja mam problemy.
No to daj mi ogórszona, bo inaczej będę cię w złym kierunku prowadzić. Człowieku. Łatwe.
Chill, wiem gdzie jest.
Daj ogórszona.
Ja tylko pojazdu potrzebuję, bo to jest...
No ale daj ogórszona, ty masz dwa, no. I tak dwóch nie kupisz, śmieciu.
No, a wiecie ile ja mam ogórków? O Jezus. O, no, tych ogórków?
Chwilę.
Zero.
Ez.
I wiecie, ile mam ammo do snajpy?
Ile?
Ile?
Bardzo dużo, jeden.
Ja 12.
No jedziesz beze mnie.
Daj!
Z kamerze.
Jeszcze ucieka. Widzisz, jaki to jest śmieć?
Nie no, to jest dobry chłopak. Dobra, cenzury będą. Dobra, no i zrobimy.
Sobie legendarną wezmę, nie? Jakby nie ma problemu dla mnie, tylko że...
No rel.
No, jakby tylko, że Tiger nie będzie miał żadnego gówna, ale trudno się mówi.
A nie, to dam mu jedną niebieską, będzie miał dwie. No nie strzelaj, paruwo. Ej, bo jakiś typ się do mnie pruje.
To go zabij, nie?
Weźcie go wyjaśnię po drodze.
Powiem tyle. Gramy tylko snajperkami, nie? Więc <laughs> wszyscy mają pompy, to ja bym
No wiem. No ale wy...
No mamy
unikał graczy.
Ej, to a ty nagrywasz film?
przesrane tak na blisko, wiecie?
No, no, cały czas.
A Jezu, to się nie wytrzyma.
Ale chodzi, czy dalej on trwa?
No.
XD. A dobra, no to widzowie, tak.
Nie, nie trafiłem!
<laughs> Widzowie, zawaliłem im auto.
Widzowie, proszę subskrybować Tigera.
Powiem tyle. Tragedia, nie? Ja nie mam.
Hadzik.
Zawaliłem im auto i obok mnie ludzie się rebootują, a to mnie nie obchodzi, wiecie?
A ja zabijam typa.
Dobra, jestem w niebie!
Brawo.
Mam 12 ammo do snajpy.
Co? Ja też mam 12.
A ja mam zdechnięcie, wiecie.
Tylko ani jednego nie trafiam. Krak.
<laughs>
A do mnie mówią, że snajpy nie trafiam.
Dead.
Ja jestem szaman FN, zostawcie mnie.
Ja mam zero ammo do snajpy, Jezu, ludzie.
Ej, od kiedy są boty na tym? Pierwszy raz widzę boty na sklepie.
Uuu, 189. Dobra, mamy. Ej, kto ma jeszcze jednego killa?
Ja.
Kokon.
I ja nawet killi nie robię. XD.
Chillujesz bombę, więc.
Spider polecę to mi troszeczkę.
Wiecie, że ja mam pałkę?
A wiesz, że ja mam to w dupie?
I wiecie, że do was idę?
No. Tu już nikogo nie ma, nie masz po co.
Mój plan to jest jedna snajperka i pół emotek.
Kokon Range Kazama. Ej, ja też mam rękawicę mrożona, którymi też mogę do was iść.
No to wiesz, nie opłaca się tu iść.
Wiesz, że mam to w dupie?
Dobra, nie. Dobra, nie.
A przyniesiesz mi może tą snajperkę legendarną?
Kokon chyba range. Wiesz, że nie mam Don Kiszona drugiego?
Ej, on takie lagi, nie?
Ja pierdolę.
No co? To ty mi kazałaś oddać drugiego.
No bo byś mi ukradł i tą, i tą, i tą.
Może spokojnie.
No bo kazałeś mi? No to idź se tam. Jezu.
Śmieć.
Kłócą się.
Dobra, idę do ciebie.
No kuźwa, ja mu zawsze kupuję tyle emotek, a teraz jeszcze jest problem, mam byle gówno.
Nikodem.
A to nie on ci kupywał?
No ale to ty mówiłaś, żebym dał ci Don Kiszona, więc po co ja znowu mam tam iść? No, Chryste Panie.
Ale mówiłeś mi 50 razy, że nie masz śmieciu.
Siema.
O, ja ci dziękować.
Aha.
Tylko niebieską. Chill.
Ej, to chodź, tutaj masz.
Co? A dzięki, dzięki za biga.
Czy tam jest naprawdę...
O, chłopek!
Czy ze mnie żarty robicie, że tam jest medalion?
No serio?
<laughs>
No.
<laughs>
Ludzie, tam jest medalion!
No to.
Masz to. I chodź, weź to i idziemy do niej.
O. Tylko nie wiem za co.
No dobra.
A ja dacie amunicję do snajpy, jak przyjdziecie, bo mam zero.
My też nie mamy, wiesz?
No to idziemy właśnie.
Ale ja nawet przeładowanych nie mam.
<laughs>
Ja mam 30... Nie, ja mam 30 ammo do pompy. Znaczy co?
Po co ci ammo do pompy?
Snajper.
Snajpy?
Ja mam się... Chłopie, ja mam ammo do snajpy 15, a do pompy mam 76.
Chodziło mi do snajpy, okej? Kokon, let's... I'm S, let's go.
A ja mam typa, który chce mnie zespamić.
Wiem!
Pomagamy, pomagamy.
Nie trafiłem snajpy.
Przyjdźcie tutaj.
Pałeczkę mogę używać, czy nie?
Nie. To jest tylko snajperka, to snajperka, człowieku.
A to nie jest jako broń używane?
No chyba jako broń, nie?
No to <laughs> jak to jest broń, no to nie.
Ale ja bym nie zaliczył tego jako broń, a jakby chciałbym go tylko wywalić.
No nie, ukradają mi killa, złodzieje.
Daj ktoś amunicję do snajpy, proszę was.
Mam mało.
Dziękuję.
Ja też już mam mało.
Te w krzaku są, jakby co, nie, to ja spadam, nie, bo oni nas podjeżdżają.
Medalion sobie też jest.
Nie wiem. Dostałem, co jest, gdzie? Ja nawet nie wiem, skąd ja dostaję XD.
A bo to jest bot, dlatego się nie ruszy.
Dostał głowę! Dobra! Chłop tam dostał taką głowę, nie?
Ja się glutkiem leczę.
Plecy?
Glutkiem się leczę, a nie plecy.
Czyli bomba, chłopaki.
Bomba, chłopaki.
Ja to nagrywam tylko odcinek.
Ja to nagrywam tylko odcinek.
No, uspokójcie się!
Ej, bo ja nawet nie rozumiem, ja nawet nie wiem, gdzie oni są. Ej, bo plecy.
O Jezu, ale snajperkę dostałam! Plecy, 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 plecy.
No ale to auto tylko. Co jest? Kraka mam! Dobra.
Wow!
Bot mnie zabije, by the way.
<clears throat>
Ej, a ile trwa ten tylko snajperka challenge?
Do całą rundę.
Całą rundę.
O, amen, że Pikmina nie zrobimy, bo coś nam się nie uda, czuję. No tak, typ zadowolony, ma dwie snajperki, ma 20 amunicji.
Jeżeli się zamknie... Uważaj, uważaj!
Uważaj, uważaj.
Obok ciebie, Tiger.
Uciekaj! Uciekaj!
Czekaj, patrz na to. Szaman FN?
Bałajka, taki szaman.
No cóż, widzowie. Challenge nieudany.
Nie udało się.
Nie udało się.
A kto myślał, że to się uda? Wytłumaczcie mi to.
A jeśli chcecie kolejną część, na przykład jakiś inny challenge, proszę zostawić komentarz, łapkę w górę i suba i wejść na mój kanał. Dziękuję.
Najbardziej gówno reklama.pl XD.
Dobra, słuchajcie. Zostawcie łapkę w górę i suba.
Nie?
Więc no, Challenge chyba.
Ja mam statyw. Więc ja nagram tylko pompa challenge.
No bo to jest łatwe.
A ja to nagrałem.
No ok, a
Dobrze, więc tak, do widzenia.
chcemy tylko pompa challenge?
Nie wiem.
Goodbye.
No nie, aha.
Bye. Nie, znaczy.
Bye.